WNTG przedstawia Darinowa, Historia Pan, rozdział 10. Gohan i Videl. Goku trzymał wnuczkę na rękach i nie mógł uwierzyć, że ją odnaleźli. Na swoich urodzinach zupełnie stracił nadzieję, ale zdmuchując świeczki zrozumiał, że w tej sytuacji tylko Shenlong będzie w stanie mu pomóc. Radar przyprowadził ją prosto do niej, jednak ona ich nie pamiętała. Jesteś moim dziadkiem? Wyszeptała mu prosto do ucha. Takim najprawdziwszym, odpowiedział, przytulając ją do siebie. A to jest Trunks, twój przyjaciel. Goku pokazał na chłopaka z uśmiechem. Dziewczynka patrzyła na niego, stał obok i czekał na reakcję. Goku spojrzał na Gotena i Juna, którzy stali parę metrów dalej. Jego syn mówił coś nerwowo do swojego przyjaciela, a ten milczał i nie wiedział, co ma robić. Mężczyzna przekazał Trunksowi Pan i do nich podszedł. Chwycił Gotena za ramię i uspokoił. Zamiast krzyczeć na kolegę, może go wysłuchaj. Ojcze, jego babcia ukrywała przed nami Pan. Każdy się o nią martwił. On również, przerwał mu. Jun, czy wiedziałeś, że jest tu moja wnuczka? Panie Goku, gdybym wiedział, od razu bym wam powiedział, wyszeptał, odwracając wzrok. Byłem tu 2 razy i nawet się nie domyśliłem. Przez myśl mi nie przeszło, że moja babcia mogłaby kogoś tu ukrywać. Nie chce mi się ciebie słuchać, wysyczał Goten, po czym się zgiął pod wpływem ręki ojca. Ojcze! Zachowuj się jak na przyjaciela przystało, ustawił go. Jun też się o nią martwił i pomagał w poszukiwaniach. Panie Goku, bardzo przepraszam. Usłyszeli, jak w domku otwierają się drzwi od pokoju. Zobaczyli, jak zapala się światło. Babcia chłopaka zorientowała się, że pan nie ma w łóżku i wybiegła przed dom. Goku spojrzał na wnuczkę, która mocno wtuliła się w Trunksa. Defenda siedział obok i ich pilnował. Jun od razu podbiegł do kobiety, która była zupełnie zdezorientowana i wołała pan. Babciu, już spokojnie, złapał ją pod rękę. Wracajmy do domu. Zostanę u ciebie tak długo, jak będziesz chciała. Już nie będziesz sama, obiecuję. Chłopak zaprowadził kobietę do domu. Przed zamknięciem drzwi zerknął tylko na Gotena i Goku. Widać było, że się wstydził całej sytuacji. Goku spojrzał na syna, który nie wiedział, co ma powiedzieć. Dalej był nerwowy, jednak mniej niż wcześniej. Nie puszczał jego ramienia, trzymał go, bo tego potrzebował. Chłopak spojrzał na ojca i się do niego przytulił. Jutro wrócisz i z nim porozmawiasz. Teraz lecimy do Gohana.
Poklepał go po ramieniu i podeszli do Trunksa, który kurczowo trzymał dziewczynkę. Defenda podszedł do mężczyzny i wystawił prosząco łapę. Goku kucnął przed nim. Cwaniaku, siedziałeś tu i pilnowałeś. Pogłaskał go po łbie. Zasłużyłeś na porządną porcję mięsa. Ojcze, skąd on się wziął tak daleko od domu? Może jej szukał? Zwierzak tylko ryknął. Jestem pewny, że to potwierdził. Parę dni temu spotkałem go w lesie i powiedziałem, że Pan zaginęła, a on tylko odbiegł. Brachu, lecisz z nami, czy sam się dostaniesz do domu Gohana? Cała trójka patrzyła na nich ze zdziwieniem. Goku rozmawiał z tygrysem, jakby go rozumiał. Defenda wyciągnął się i odbiegł. Mężczyzna podniósł się i wziął Pan na ręce. Straciłaś pamięć? Pokiwała tylko głową. Jednak pamiętasz mnie i chyba Trunksa. Miałam dziwne sny z wami. Tak samo z jakimś wujkiem Vegetą, odpowiedziała. Ciebie nie znam, ale byłeś tu z moim kuzynem, wskazała na Gotena. Jun to nie twój kuzyn, wysyczał chłopak. Jestem twoim wujkiem. Goku zdjął z szyi urządzenie i dał je synowi. Rozkazał też Trunksowi przekazać mu smocze kule. My polecimy do Gohana, a ty znajdź pozostałe dwie, wyjaśnił. Szybciej Shenlong zwróci jej pamięć, niż lekarze coś z tym zrobią. Sajańska krew nieraz podczas leczenia Pan blokowała ziemską medycynę. Goten kiwnął głową i odleciał. Pan patrzyła, jak się oddala i po chwili poczuła, jak sama się unosi. Przytuliła się mocniej do Goku. Zerknęła na Trunksa, który z uśmiechem wzbijał się w powietrze, wyjmując telefon. Chwilę z kimś porozmawiał i włożył urządzenie z powrotem do kieszeni. Chłopak latał naokoło nich, a ona podążała za nim wzrokiem. Był szczęśliwy. Uśmiech nie schodził mu z buzi. Goku, następnym razem nie chowaj takich pomysłów dla siebie. Dziewczynka zaczęła się rozglądać. Pan, nie zobaczysz mnie. Jestem w zaświatach. Kto to? Zapytała cicho dziadka. Północny Kajo. Nie poznałeś go nigdy. Na szczęście. Mimo wszystko uznam to za komplement. Było słychać ulgę w jego głosie. Goku, myślę, że Trunks może spokojnie lecieć z Pan, a ty udaj się do syna. Potrzebuję cię. Ale Pan jest w dobrych rękach, przerwał mu. Posłuchaj mnie czasami i leć porozmawiać z synem. Jasne, Kajo. Goku przekazał dziewczynkę Trunksowi. Przyłożył dwa palce do czoła i zniknął. Dziewczynka spojrzała na chłopaka ze zdziwieniem. Położył ją sobie na plecy i zaczął wyjaśniać, co właśnie się stało. Starał się nie lecieć za szybko, bo czuł, że była przerażona. Po chwili usłyszeli dźwięk jego telefonu. To była jego matka z informacją, że zaraz będą u Gohana, razem z resztą. Pan zaciekawiła ta reszta. To zapewne twoja babcia, Piccolo, Tien, Krillin, Genialny Żółw i Chamma oraz pozostali, którzy cię szukali. Chciałabym ich pamiętać.
Położyła się na nim i przytuliła, wiedząc, że już jej nic nie grozi. Chociaż czy wcześniej była w zagrożeniu? Przecież ta kobieta o nią dbała. Chłopak stopniowo przyspieszał, wierząc, że Goku już porozmawiał z Gohanem. Wiedział, że nie bez powodu Kaio kazał mu się udać przed wizytą z Pan. Mądry z ciebie chłopak, dlatego wiedziałem, że zrozumiesz. Kątem oka zerknął na Pan, która się nawet nie wzruszyła. Zrozumiał, że Kaio powiedział to tylko do niego. Teraz był najspokojniejszym i najszczęśliwszym chłopakiem na ziemi. Pan żyje. Mimo utraty pamięci o nim nie zapomniała. Do tego Gohan zrozumiał, kim jest John. Dla niego będzie już tylko lepiej, bo wszystko wróci na swoje miejsce. Specjalnie leciał dłuższą drogą. Pan mogła spokojnie dostosować się do sytuacji, a Goku miał okazję porozmawiać z Gohanem. Twoi rodzice padną, jak cię zobaczą, krzyknął do dziewczynki. Nie pamiętam ich. Wtuliła się jeszcze bardziej. Babcia mówiła, że rodzice zginęli w wypadku, jak miałam 8 lat. Według niej dziadek też nie żyje. Trunks, dlaczego tak mówiła? Nie wiem, ale teraz już poznasz tylko prawdę, odpowiedział z uśmiechem. Za 5 minut będziemy na miejscu. Trochę przyspieszę. Jesteś gotowa? Przytaknęła i poczuła, jak chłopak zwiększa prędkość. Lecieli w lesie, a on omijał każde drzewo bez najmniejszego problemu. Po chwili zatrzymał się przed domem. Postawił ją na ziemi i oznajmił, że tu mieszkała. Koło fontanny zobaczyła maszynę, która spokojnie pomieściłaby kilka osób. Z domu wybiegł Goku, a za nią kilka osób. Mężczyzna wziął ją na ręce z uśmiechem. Jesteś w domu, cukiereczku. Gohan, kończymy poszukiwania Pan, powiedział jego ojciec, wchodząc do posiadłości dzień po urodzinach. To nie ma najmniejszego sensu. Nigdy się nie poddam, przerwał mu. Nie poddam się, póki Pan nie będzie obok mnie. Nie znajdziemy jej. Przeszukaliśmy całą ziemię. Koniec, Gohan. Ojcze, ty się nigdy nie poddajesz. Usiadł bezradnie na kanapie, a mężczyzna patrzył na niego, stojąc z nieocenionym wyrazem twarzy. Gohan spojrzał na ojca z łzami w oczach, a on był zupełnie niewzruszony. Było widać zmęczenie na twarzy, cienie pod oczami i smutek. Gohan, to nie prośba, tylko rozkaz. Chcesz mi rozkazać przestać szukać zaginionej córki? Też ją kochasz. Może mnie i Gotena nigdy nie pokochałeś, ale ona jest dla ciebie ważna. Wykrzyczał zdenerwowany. Po chwili zrozumiał, co powiedział i że w ogóle tak nie myśli. Nie mniej niż wy, wyszeptał. Gohan, zrozum w końcu, że ty i twój brat jesteście dla mnie najważniejsi. Razem z Pan. Więc dlaczego się poddajesz? Kto powiedział, że to robię? Goku przystawił dwa palce do czoła i zniknął. Gohan wiedział, że musi wykonać rozkaz ojca. Raz się mu przeciwstawił i skończyło się jego odejściem na wiele lat. Musi mu zaufać.
Gohan chodził po pozostałości, zastanawiając się nad słowami ojca. Videl stała w kuchni i gotowała kolację. Starała się zachować minimalizm normalności. Szczególnie, że zaraz miała przybyć Bulma z jej teściową. Chichi dla niej była jak skała, która nie pokazywała swoich emocji. Może ona była przyzwyczajona, że ktoś z jej rodziny znika i się nie pojawia. Wszystko, czego dotykała, spadało jej z rąk, a Gohan przybywał i to łapał. Stanął przy lodówce i kontrolował jej działania. Videl, nie stresuj się tak tym obiadem. Moja mama nie jest aż taka zła. Zresztą Goten mówił, że ona też niedużo je. Wyszeptał. Videl odsunęła się od piekarnika i spuszczając się po ścianie zaczęła płakać. Schowała twarz w kolanach i pierwszy raz od zaginięcia córki wszystkie hamulce puściły. Gohan podszedł do niej, usiadł obok i objął ją delikatnie. Całował ją w czoło, powtarzając, jaka jest silna, jak bardzo ją kocha. Twój ojciec się poddał, wyszeptała. Może Kajo dał znać, że pan nie żyje? Wiesz, nie poznałem Kajo. I liczmy, że nigdy nie poznasz. Usłyszeli głos całej posiadłości. Jeśli jakiegoś dnia się tu zjawisz, będzie oznaczało to, że zginąłeś. Poznałeś osoby ponad mną, pamiętasz miecz? Północny Kajo? Wyszeptał Gohan zupełnie zaskoczony. Brawo, chłopcze, odpowiedział. Ojciec ciągle powtarza, jaki jesteś inteligentny, więc nie dziwię się, że od razu połączyłeś fakty, a do tego mój głos możesz kojarzyć. Wybacz, Kajo, ale nie mam głowy do takich kwestii. Zaczął się drapać po głowie. Gohan, to nie jest ważne, przerwał mu Kajo. Chcę ci powiedzieć, że pan żyje. Że ma sprawił wszystko dokładnie i osobiście. Jej dusza nie zjawiła się przed jej obliczem, więc nie ma innej możliwości. Czyli twierdzisz, że twoja córka żyje, przerwał mu Kajo. A twój ojciec chyba wie, jak to rozwiązać. Panie, powiedz jak, odezwała się Videl. Wybacz bezpośredniość, ale to moja córka. Skoro mnie słyszysz, to nie masz powodów prosić o wybaczenie. Kontaktuję się z tym, kim chcę. Videl, powiedz ile razy, od kiedy znasz Goku, go dorozumiałaś. Nie przypominam sobie. I nie próbuj, bo to nie ma sensu, przerwał jej. Goku ma pomysł, skuteczny, ale nie bez powodu. Nie mówi nikomu, nawet mi. Jednak Kajo, ty wszystko widzisz, więc powiedz nam, jesteśmy jej rodzicami. Rozległ się dźwięk telefonu Gohana, jednak on się nie ruszył. Tylko czekał na odpowiedź od przyjaciela swojego ojca. Dźwięk urządzenia przyprawiał go o dreszcze, tak samo jak Videl.
Chłopcze, jeśli chcesz rady, to podejdź i odbierz ten telefon. Nic cię tak nie ucieszy, jak to, co się teraz stanie, zaśmiał się Kajo. Gohan posłusznie podszedł do telefonu i go odebrał. Usłyszał szmer i po chwili głos Trunksa. Twój ojciec właśnie trzyma Pan na rękach, więc Gohan, szykujcie największą ucztę, bo niedługo będziemy z waszą córką. Trunks, znałeś plan mojego ojca? Szeptał Gohan z łzami w oczach. Znaleźć kulę i zażyczyć sobie powrotu Pan? Jasne, że tak. Gohan, zawiadom resztę. Chłopak rozłączył się bez jakiegokolwiek wyjaśnienia. Gohan popatrzył na telefon i zastanawiał się, w czym jest gorszy od Trunksa, że on poznał jego pomysł. Spojrzał na Videl, która stała obok niego z łzami w oczach i czekała na cokolwiek, co przybliży ją do córki. Ojciec z Trunksem znaleźli Pan, wyszeptał. Niedługo tu będą. Martwisz się, że z tobą się nie podzielił tym pomysłem? Kazał mi przestać jej szukać, a sam wybrał się z Trunksem. Nie wiedziałem, że są aż tak blisko. Nie jesteśmy, usłyszeli ze sobą głos Goku. Oboje się odwrócili. Mężczyzna stał z uśmiechem na twarzy i założonymi rękami za głowę. Videl i Gohan rozejrzeli się, jednak nie dojrzeli swojej córki. Gdzie Pan? Wyszeptała nieśmiało Videl. Kajo powiedział, żebym zjawił się u was jak najszybciej, więc Trunks wziął Pan i spokojnie do nas lecą. Goten szuka pozostałych kul, a Jun został z babcią. Wyjaśnisz, jak wszyscy wrócą. Pójdę się przebrać. Gohan poszedł na górę, a Goku usiadł na kanapie. Dołączyła do niego Videl. Kobieta, mimo radości ze znalezienia Pan, nie mogła nie wtrącić się w relację ojca z synem, szczególnie, że chodziło o jej męża. Goku siedział, jakby było coś, na co tylko czekał. Tylko sam nie wiedział na co. Tato, a może do niego pójdziesz? Goku spojrzał na nią pytająco. Jest mu przykro, że zaufałeś innym, a nie jemu. Miała wiedzieć tylko Bulma, a wyszło inaczej, bo Trunks był zły na Gotena. Ciężko być rodzicem i dziadkiem jednocześnie, szczególnie będąc Saiyanem, westchnęła Videl. Ojcze, poświęciłeś mnóstwo energii na poszukiwania Pan, więc jestem pewna, że znajdziesz garstkę mocy, żeby porozmawiać z synem. Pamiętam dzień, w którym cię poznałem. Byłaś taka wybuchowa, zaczął Goku, patrząc przed siebie. Idealnie dopasowani. Wiedziałem, że mój syn znalazł osobę, która nigdy go nie zostawi. Może nie do końca rozumiem pewne relacje, ale wiedziałem, że wy jesteście dla siebie idealni. Mężczyzna wstał i podszedł do swojego syna. Sam nie wiedział, co miałby zrobić podczas tej rozmowy, ale skoro jego syn tego potrzebuje, to zrobi tyle, ile będzie mógł, a nawet więcej, byle tylko Gohan był szczęśliwy. Myślał, że znalezienie Pan będzie tym, czego oczekiwał jego syn. Jednak on potrzebował nie tylko tego. Stanął przed brązowymi drzwiami od gabinetu syna i zastanawiał się, co ma zrobić. Po prostu wszedł i zobaczył, jak Gohan siedzi przed biurkiem.
Pomieszczenie było bardzo małe. Mieściło biurko, dwa krzesła przed nim i jedno za nim. Goku usiadł przed synem, a on nawet się nie ruszył. Siedział, chowając twarz w rękach. Nawet nie drgnął, kiedy jego ojciec przyszedł. Ciągle powtarzasz o tym, jak Goten się czuje, ale nigdy nie mówisz o sobie, zaczął Goku. Gohan zerknął na niego. Może powiesz, co u ciebie? Goten, Trunks, a nawet ten cały Jun wiedzieli, jakie masz plany. A ja? A ja nie. Miałem szukać kul sam, ale Trunks nie dał mi wyboru, żeby ich pogodzić. Jun musiał udać się z nami. Strasznie opóźniał, a twój brat musiał go wszędzie brać. Dziękuję, że się nie poddałeś i ją znalazłeś, wyszeptał Gohan. Goku przybliżył się z uśmiechem. Chwilę zastanawiał się, co powiedzieć, żeby nie zabrzmieć głupio. Synu, nigdy nie byłem dobry w rozmowach, ale wiesz, że zawsze możesz do mnie przyjść. Ty, Goten, twoja mama i pan jesteście dla mnie najważniejsi na całej planecie.